Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. Zapomniałam, że miałam się witać cześć wszystkim, no ale dobra, to będzie typowo akurat filmik pod dziewczyny, więc niech już tak zostanie. Dzisiaj przychodzę do Was z super, naprawdę super filmem, ponieważ sama go sobie wymyśliłam i postanowiłam, że po prostu będę dla Was nagrywać co jakiś czas filmik pod tytułem Produkty, które musisz mieć. Oczywiście to jest w przenośni, bo nikt nie musi niczego mieć. Natomiast które naprawdę warto zakupić, które są fenomenem. I jest to oczywiście coś w rodzaju ulubieńców, natomiast on na pewno nie będzie pojawiał się co miesiąc, bo ja co miesiąc raczej takich odkryć nie mam, ale na pewno wtedy, kiedy coś znajdę fajnego, po prostu taki filmik będzie się u mnie na kanale pojawiał. Oczywiście dajcie znać, czy jest to fajny pomysł, czy jest to taki niefajny pomysł, wiadomo. Ok, zaczynamy nie przedłużając. Ostatnio bardzo wiele dziewczyn mówiło mi, że coś poprawiłam z kreskami na oczkach, że są one ładniejsze, takie krótsze, precyzyjnie narysowane i czym to jest spowodowane. I powiem Wam, że ja do tej pory miałam eyeliner z Maybelline Master Precise i po prostu on tą końcówkę miał taką dość grubą i może wynikało to z tego, że, że po prostu ciężko, ciężko mi było taką kreskę precyzyjną, ładną nie narysować. No i też to, że oczywiście od Was się wiele uczę, jeżeli Wy mi powiedziałyście, że, że coś jest nie tak, że, że za bardzo przerysowuję to oko, to ja to poprawiłam i teraz naprawdę dostaję sporo komplementów, że mam ślicznie pomalowane oczka i dziękuję Wam za to. I oczywiście też nie, na pewno jestem tego jestem tego po prostu przekonana, że będzie to zasługa między innymi eyelinera z Catrice, czyli produktu, o którym właśnie chcę Wam teraz powiedzieć. Po prostu genialny. I teraz powiem Wam, że wrzuciłam na Facebooka pytanie do Was, jaki eyeliner mam sobie poszukać, żeby był super, żeby się nie rozmazywał i tak dalej. I dostałam naprawdę sporo komentarzy, dziękuję Wam za to. Niemniej jednak nic z tej listy nie wybrałam, bo totalnie przypadkiem kupiłam ten, jak byłam właśnie w drogerii Hebe, bo u nas się otwarło w Poznaniu drogeria Hebe i byłam ciekawa, co oni tam ciekawego mają. I tak, nie wiem, ja zawsze mam takie szczęście, że coś mi się spodoba ogólnie wizualnie i tak mi się spodobał ten eyeliner, mówię, kurczę, jaki fajny niebieski napis, w sumie z Catrice kosmetyki lubię i tak mówię, a wezmę sobie. I powiem Wam, że co jest w nim fenomenem? To, że ten eyeliner naprawdę się nie rozmazuje i powiem Wam, że to jest po prostu wow.
Ja zawsze miałam problem, że o ile mi się ta kreska tutaj nad linią rzęs trzymała i było to naprawdę spoko, tak ta jaskółka niestety po całym dniu chodzenia gdzieś tam się już zamazywała. A tutaj z tym eyelinerem nie ma żadnego problemu. On jest wodoodporny. Bardzo fajna ma szczot-, szczoteczkę, nie szczoteczkę, tylko pędzelek można powiedzieć. To nie jest ten taki giętki bardzo pędzelek, on się troszeczkę wygina, ale jest bardzo usztywniony, co pomaga osobom, które dopiero co zaczynają się malować, po prostu aplikację tego produktu. I co jest ekstra, no to tak jak mówię, tutaj Wam się nic nie rozmarze. On y, się właśnie ściera w taki fajny sposób, że jak nałożycie go sobie, y, to tylko gdybyście naprawdę wzięły palce i tarły mechanicznie, tak wiecie, mocno, to od tego tarcia on by się starł po prostu jak taka plastelinka by Wam zszedł. Y, ma taką konsystencję, jak zaschnie. Y, niemniej jednak, jeżeli byście tutaj, nie wiem, popłakały się, czy, czy <laughs> nie wiem, ktoś by Was oblał wodą, deszcz by spadł, nie jest w stanie po prostu on spłynąć, bo jest faktycznie wodoodporny, super czarny. E, naprawdę ja jestem nim zachwycona i w dodatku kosztuje czternaście złotych, więc jeżeli szukacie dobrego eyelinera, to ten z Catrice, jaki to w ogóle jest? Liquid Liner, e, nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Nie ma on jakiegoś numeru, także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Ponieważ się już po prostu rozgadałam, jak to ja, ale oczywiście jak ma się takich ukochanych widzów, to się nie da nie rozgadywać. Ale dobra, już nie przedłużając, zaczynamy kolejny <laughs> produkt. To jest tusz z Heleny Rubinstein. Ja o tym tuszu Wam mówiłam, że jestem bardzo go ciekawa. Dostałam go na gwiazdkę, ale wiecie, że mam teraz po prostu sztuczne rzęsy. Zakładałam je, słuchajcie, w Sylwestra, raz uzupełniałam i one mi się tak trzymają, że mnie szlak już trafia, bo chciałabym w sumie już sobie malować je normalnie, ale one po prostu nie wypadają, więc no czekam na ten moment, kiedy będę już mieć takie prześwity, że po prostu yy, w końcu kosmetyczka mi je zdejmie. Yy, natomiast niemniej, no, trzeba wziąć pod uwagę, że tak długi okres czasu to te prześwity są. Wy ich nie widzicie, bo ja właśnie tą Heleną Rubinstein je sobie uzupełniam i w związku z tym pięknie te rzęsy nadal jeszcze w miarę wyglądają. No i oczywiście też dolne rzęsy maluję, no bo tutaj y, tych rzęs doklejonych nie mam. I teraz tak, co jest ekstra w niej, to to, znaczy no to jest w sumie średnie, bo tutaj szczota jest dość duża, ale no nie jest źle, te dolne rzęsy jeszcze da się pomalować, natomiast te, te górne, no całkiem nieźle, no to może ta szczota jest minusem. Natomiast Jest naprawdę bardzo, bardzo czarna. To jest taka maskara z tych najciemniejszych, uwielbiam taki efekt właśnie na oczkach, kiedy te oczy naprawdę są takie kruczo-czarne. Druga sprawa, fantastycznie rozdziela rzęsy, nie robi takich grud i nie robi też takiego sztucznego pogrubienia, tylko delikatne, ale co jest najlepsze, ona fantastycznie wydłuża i to jest fakt. To, co faktycznie dziewczyny na kanałach mówią, ona wydłuża genialnie, nie robiąc właśnie takich sztucznych rzęs, tylko bardzo naturalne. Strasznie, strasznie jestem z niej zadowolona. Minus ogromny, <laughs> no cena sto pięćdziesiąt złotych ponad chyba kosztuje. Dostałam ją na gwiazdkę, tak jak mówię, póki się nie wysuszy, nie zniszczy, nie zepsuje, to będę jej po prostu używać. Zobaczymy, może kiedyś jeszcze ją sobie kupię, ale naprawdę, jeżeli macie jakąś większą uroczystość, gdzieś wychodzicie na jakiś ślub czy coś i chcecie, żeby Wam się nie osypała maskara, żeby naprawdę na oczkach długo się trzymała, była ciemna, pięknie rozdzielone rzęsy, to zainwestujcie, bo naprawdę warto. To jest bardzo dobry produkt. Ok, teraz następny produkt. To, jak wiele dziewczyn zauważyło, ostatnio bardzo staram się, żeby moje brwi były perfekcyjnie wymalowane. Strasznie podoba mi się taki nawet troszeczkę przerysowany efekt, kiedy one naprawdę są równej długości, przepisowo po prostu tutaj od tej części rzęsa, rzęsa, brwi się kończą. Jak wiecie, ja nie mam naturalnych brwi tak długich, one gdzieś kończą się tutaj, ale i tak po prostu mój kształt naturalny jest całkiem spoko i nie mam jakichś większych problemów, żeby je tutaj dorysowywać dużo, jeżeli chodzi o cienie czy tam kredkę do, do brwi, ale no tak jak mówię, coś tam muszę zawsze poprawić, a przede wszystkim uzupełnić kolor, ponieważ ja mam fajny kształt, dość dużo jest tych włosków, natomiast są strasznie jasne w porównaniu, <clears throat> przepraszam, w porównaniu do moich włosów naturalnych, które są ciemne i po prostu no brzydko to wygląda, więc muszę się namachać z kolorem i to jest jedyny problem. No i teraz właśnie Wam przedstawię ten produkt, który po prostu zachwycił moje serce w ostatnim miesiącu. Słuchajcie, tym produktem jest paletka z Elfa. Tutaj macie do niej pudełko. Ja powiem Wam tak, do tej pory jak malowałam sobie rzęsy, rzęsy, brwi, to wydawało mi się, że po prostu mam bardzo dobry cień, jest to Inglot, ale jak użyłam tego, to, to od razu po prostu tamten odstawiłam. Powiem Wam, że oglądałam kilka kanałów dziewczyn, między innymi kanał Call Me Blondie i one bardzo polecały właśnie tutaj z Elfa ten produkt do brwi. I ja początkowo tak sobie pomyślałam, no co, no czternaście złotych, czy to będzie fenomen, no nie wiem.
Teraz już wiem, że jest po prostu rewelacyjny. Po pierwsze, on ma dołączone taki malutki, e, można powiedzieć, pędzelek, grzebyczek, czy jak to tam nazywa ktoś. E, ja myślałam, że to będzie taka tandeta w ogóle, którą odstawię. <laughs> On jest super, naprawdę. Ja nim sobie e, nakładam to. E, właśnie tym tutaj sobie wyrysowuję kształt, e, a potem kolor uzupełniam tą miękką stroną. E, I początkowo myślałam, że ten produkt będzie za jasny, bo się przeraziłam, bo to jest e, cień, natomiast to jest wosk. I ja mówię, no kurczę, ja mam ciemne włosy, no gdzie taki kolor? I to jest w ogóle średni medium. E, I ja sobie tak mówię, no kurczę, mogłam wziąć ten dark mm, i strasznie byłam zła na siebie. E, ale jak się okazało, bardzo dobrze, bo ten produkt na skórze zachowuje się tak, że jak nałożycie ten wosk i potem wypełnicie sobie ładnie tym cieniem, to po prostu on ciemnieje i ten wosk właśnie, właśnie taki efekt robi. Jestem naprawdę zachwycona. czternaście złotych. Świetnie się utrzymuje do wieczora. Ten wosk robi coś takiego, że te brwi ładnie zastygają i nie ma możliwości, żeby one się gdzieś tam w ciągu dnia wytarły. Jak widzicie, ja ostatnio mam w ogóle hopla, można powiedzieć, na punkcie idealnie wyrysowanych właśnie brwi. I wiem o tym, że żeby brwi były dobrze wyrysowane, to teraz tutaj się posłużę <laughs> eyelinerem, muszą one kończyć się gdzieś tu. Moje kończą się tu gdzieś, te natu- swoje naturalne. Natomiast no zawsze sobie dorysowuję, nie widać tego, bo on naprawdę nie robi efektu takich sztucznych brwi brzydkich, tylko bardzo naturalnie się zachowuje na skórze. Genialny produkt, polecam Wam. Jeżeli jeszcze nie miałyście z nim styczności, zamówcie sobie na Beauty Q K, on jest dostępny. Następnym produktem, który po prostu zachwycił moje serce, jest podkład z firmy Biodermic. Ja dostałam go na przetestowanie, już o nim bardzo dużo plusów mówiłam. Natomiast teraz już po takim dłuższym używaniu, jak widzicie, już go jakąś część zużyłam. Jest to mój ulubiony podkład. Revlon praktycznie teraz leży i się kurzy, bo to, co on robi ze skórą, jest fenomenalne. To jest Photoshop na twarzy. Oprócz tego, no właśnie nie robi takiej maski brzydkiej. Pięknie stapia się ze skórą, dopasowuje się do koloru naturalnej skóry, bo tak faktycznie producent mówi, że on w momencie jakichś tam mniej, mniejszych, większych różnic dopasowuje się do kolorytu skóry. Ja mam akurat w numerze jeden, to jest Perfect Matte and Cover, podkład matująco kryjący numer jeden.
I co? Genialny, bezzapachowy. Cena jego to pięćdziesiąt parę złotych, naprawdę warto kupić. Polecam Wam, jeżeli macie cerę suchą, tak jak ja, i, i chcecie mieć takie krycie, które nie podkreśli Wam suchych skórek, tylko bardzo ładnie jeszcze dodatkowo nawilży, to jak najbardziej polecam właśnie ten podkład. Dobra, teraz następnym produktem, który już widziałyście w, w holu zakupowym z tym wiosennym, jest po prostu róż z Pupy, który y, powinnam wielbić i zrobić mu ołtarzyk. To jest najlepszy produkt, naprawdę najlepszy róż, jaki miałam do tej pory. Y, Jestem w nim zakochana, po prostu kolory pasują idealnie do mojej cery i podejrzewam, że do większości właśnie y, kolorów, czy właśnie, czy właśnie osób takich totalnie bladych czy opalonych on będzie pasował, bo super się dopasowuje i ma on piękny odcień takiego złota, bo tutaj też jest rozświetlacz w tym różu. Tego nie będzie tu widać, bo on jest bardzo dyskretny, na skórze wręcz taki transparentno przezroczysty. Naprawdę kocham go i polecam. Jeżeli jeszcze go nie miałyście, to to jest limitowanka z Pupy, ta wiosenna. Sprawdźcie sobie w Douglasie, bo naprawdę, naprawdę warto. I ostatnim produktem jest jeszcze jedwab z Balei. Ja mam, ja właśnie miałam Wam o nim powiedzieć i teraz właśnie o nim właśnie, <laughs> teraz plącze mi się język dzisiaj. I właśnie dzisiaj Wam o nim chcę powiedzieć. Jedwab do włosów z Balei fenomenem jest pod tym względem, bo ja mam włosy bardzo plączące się, robią mi się kołtuny, bardzo tego nie lubię i ten produkt jest jedynym, który sobie z tym po prostu radzi. Genialny. Po drugie, nie ma on jakiegoś intensywnego zapachu, więc jeżeli używacie fajnych, pachnących szamponów, to nie będziecie mieć problemów, że Wam się zapachy zmieszają. Nie wiem, ile on kosztuje, jest dostępny z tego co wiem w Niemczech, tak, na sto procent w Niemczech. Ja go dostałam na prezent, więc też Wam nie powiem, ile on kosztuje, musicie sobie sprawdzić, ale podejrzewam, że nie jest to jakieś super cenowo tam nie powali. Tak jak mówię, jeżeli macie problem z kołtunieniem się włosów, z tym, żeby je rozczesać, żeby one były takie, wiecie, po prostu elastyczne, lśniące i ładnie wyczesane, to bardzo polecam ten właśnie jedwab do włosów z Balei. Tak patrzę na wszystko, tak, to jest wszystko. To są produkty, które zachwyciły mnie w ostatnim miesiącu, niemniej jednak takie filmiki będą się u mnie pojawiać, dajcie znać, czy, czy chcecie. Pozdrawiam Was serdecznie, jeżeli macie ochotę, to coś sobie z tego kupcie, bo ja jestem po prostu zachwycona i się z tym, tym oczywiście z Wami dzielę. To nic, do kolejnych filmów, buziaczki, pa pa.